Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak tworzyć napisy do filmów, seriali w Adobe Premiere i potem na przykład je eksportować. Tak samo te napisy można tworzyć do swoich filmów na YouTubie, eksportować je i wrzucić je na YouTube i potem możemy oglądać filmy z napisami, które stworzyliśmy. Także zapraszam do oglądania. Jesteśmy w programie. Ja mam przygotowany mój taki testowy klip, na którym będę chciał Wam pokazać. Jest to materiał z zwiastuna do Mr. Robot. Puścimy sobie.
People everywhere came to support us. And right now, they need to know we haven't given up.
I widzę, że mam 4 momenty do napisów, czyli 4 momenty, w których muszę zawrzeć napisy, aby mój materiał wyglądał, bo chcę, aby na przykład na YouTubie ten zwiastun puścić z napisami, aby były dostępne. Także co robię? Pierwsze, co tworzymy, to odpalam okno. Tutaj mamy coś takiego jak Captions. To jest okno, które jest do napisów. Wracamy sobie do Project, tworzymy sobie New Item Captions. I teraz co mamy? To są ustawienia, które są dopasowywane do naszego projektu, więc nas nie obchodzą. Zostawiamy OK, bo taki mam projekt, ale teraz mamy takie ustawienia. Mamy tutaj standard. Jeszcze niektórzy będą mieli z Was Open Text. Open Text czy Teletext to są napisy, które są otwarte, czyli one są jakby wtłoczone w Wasz film, czyli nie możecie ich eksportować na zewnątrz, czyli do osobnego pliku, czyli nie musicie ich odpalać w programie. Macie taką możliwość, czy te napisy otwarte nie możecie jakby wrzucić do systemu YouTube'a, albo odpalić. CA to właśnie są napisy zamknięte, czyli możecie je eksportować na przykład do TXT czy do Srt i potem wrzucić na YouTube czy gdziekolwiek chcecie, czy wspomóc, nie wiem, grupę Hatak i udostępnić im napisy, które stworzyliście. Jaka jest różnica między 608 a 708? Jest taka różnica, że po prostu 708 ma więcej znaków językowych, czyli dla nas lepsza jest wersja 708, bo potrzebujemy większą ilość znaków językowych. Klikamy OK. Stworzyły nam się tutaj napisy. Teraz wchodzimy na Captions i mamy tutaj jakby pierwszy napis taki gotowy. Tu mamy opcję do formatowania, ale jakby formatowaniem za bardzo się nie przejmujemy, bo pliki jak VLC, GOM Player, AltPlayer mają swoje rzeczy do formatowania i po prostu zwykły napis będzie wyświetlany tak samo w każdym programie, inaczej niż w Premierze, tylko po prostu będzie w pośrodku standardowo, tak jak pamiętacie ze swoich filmów. Dlatego pomijamy formatowanie, bo jest nam niepotrzebne, bo nie pokażemy tego formatowania. Może żebyśmy tworzyli na Open Text, że jest wtłoczony film, a my po prostu eksportujemy na zewnątrz. Więc teraz idziemy sobie na sam koniec naszego klipu. Biorę sobie długość mojego klipu, wracam do Project, zaznaczając na Captions, wracam do Captions i na Out wpisuję sobie długość końcową, czyli Początkowa i końcowa. Dlaczego to zrobiłem? Bo teraz przerzucając sobie Captions na oś czasu, mam długość tego boksu taką samą jak film, czyli nie muszę się przejmować tym, że mi braknie, będę musiał dodawać nowy plik Captions, tylko mam napisy, które są jakby dostępne przez cały film i mogę je zmieniać w zależności do tekstu. I teraz widzimy, że nie widzimy tego pola, mimo że jest visible, to go nie widzimy. Musimy sobie wejść tutaj na klucz Captions i Enable. I teraz dopiero pojawia nam się tekst, który widzimy. Więc dodajmy sobie teraz tekst do naszego filmu. Wchodzimy na Captions i idziemy ten.
People,
People, tutaj mi się zaczyna pierwszy tekst, to jest 0.21, kopiuję sobie, wklejam na in. Teraz sobie skopiuję tekst, który przygotowałem, People Everywhere i out, to jest jakby końcówka.
people everywhere.
I tu jest moment, gdzie chcę zakończyć ten napis, czyli kończy się dla widza, czyli widz dalej nie będzie nic widział. Klikam sobie OK i teraz już mamy ten napis od tego momentu. Widzimy?
People everywhere came to support us.
I zniknął. Pojawił się i zniknął. Jak sobie poszerzymy to do góry, widzimy tutaj box, gdzie jest ten konkretny napis. Idziemy sobie dalej.
Everywhere came to
Tu mamy came, kolejny. I teraz jak dodajemy sobie kolejny caption. Klikamy tu OK. Kopiujemy ten czas. Kopiujemy tutaj, bo ten czas będzie zawsze taki jak na out, że nam spala jakby te napisy, ale jest coś takiego, że nie możemy zespolić naszych napisów tak, że będą dwa koło siebie, czyli tutaj i tutaj mamy koło siebie. Dlaczego nie możemy tego zespolić? Bo kiedy będą tak koło siebie, to widz nie zobaczy różnicy wejścia napisów. Teraz jak mamy ten napis
where came to support
i ten, to mamy takie mignięcie. Nie ma, jest. Czyli widz po przeczytaniu tego napisu wraca na obraz, patrzy, co się dzieje na obrazie i potem, kiedy mu mignie z powrotem ten napis, wraca z oglądania obrazu do napisu, aby go przeczytać. Czyli dajemy mu przez ten mrygnięcie znać, że hej, zmienił się napis, zobacz go i przeczytaj. Tak. I teraz po prostu przedłużę sobie czas.
to support us.
Ok, tutaj chcę, aby te napisy się skończyły. Ten drugi, idziemy dalej.
And right
I tu mamy kolejny napis, dajemy sobie OK. Czas 3:16. Kopiuję sobie przygotowany napis i idę dalej.
now,
OK, to jest czas, gdzie mogę skończyć, bo to jest krótki tekst, czyli on nie musi być długo na ekranie.
and right now,
I tu mamy wejście kolejnego tekstu. Kopiuję sobie czas, wklejam tutaj i biorę sobie tekst. Tu jakieś formatowanie zmieniłem czas takim skrótem. Zaraz zobaczę jakim. Nie wiem. Potem zobaczę. I kopiuję tutaj. I mamy teraz tekst.
Right now, they need to know.
I widzicie, mamy tu ten skok, który nie chcemy, więc kopiujemy to i wklejamy na początek tego.
They need to know we now.
Dziwne.
Right now.
Aha, bo nie skończyło tutaj. Tu kopiujemy na out i teraz jest dobrze.
And right now, they need to know we haven't given up.
Ok. Już problem opanowany, więc już widzimy.
People everywhere came to support us. And right now, they need to know we have.
Super. Stworzyliśmy właśnie pierwsze napisy do filmów. Mamy już captions gotowe. Możemy to oczywiście, jeśli nas boli to, że ten napis jest tutaj, możemy sobie tym narzędziem go wyśrodkować. I po prostu jak sobie wyśrodkujemy już pierwszy, to wszystkie kolejne będą wyśrodkowane. Jeśli zapomnimy o tym, to musimy pojedynczo środkować, więc jeśli chcemy po środku, to się decydujemy to na początku.
People everywhere came to support us. And right now,
Mamy super napisy. Teraz jak je możemy wyeksportować? Po prostu wchodzimy sobie w File, Export i możemy tutaj kliknąć na Media. I teraz, jak będziemy eksportować nasz filmik, damy sobie na YouTube poradniki i tutaj sobie wyeksportujemy. Ja zapiszę sobie jako jedynka. Jedynka OK. I teraz w Captions, w tym polu wybieramy sobie Export Options i Create Sidecar File. Dzięki temu po prostu tworzy nam jakby się zewnętrzny folder, plik, znaczy się z napisami. Tu format wybieramy Srt, aby telewizory spokojnie mogły odpalić. Tu oczywiście wybieramy sobie formatowanie, już render do własnego gustu, eksport. I teraz mi się zapisuje z napisami, zapisał mi się. Teraz zobaczymy, jak to wygląda. Teraz jesteśmy w tym folderze, widzimy, że mamy Srt plik, czyli z napisami i VLC zwykły filmik. Odpalimy.
people everywhere came to support us. And right now, they need to know we haven't given up.
I co?
To support us.
Widzieliśmy?
And right
I mamy idealne napisy do filmów. Czyli po prostu mieliśmy formatowanie, jak tu widzieliśmy w Premierze, jak z jakimś tam obramowaniem, jakiś krój taki poszerzony, a tutaj po prostu VLC ma swoje formatowanie i widzimy tylko zwykły napis. Także to było na tyle. Mam nadzieję, że już umiecie tworzyć napisy do filmów, seriali w Premierze i wspomożecie ekipy takie jak Haveny czy Hataki, aby tych napisów było jeszcze więcej, częściej i jeszcze lepiej jak się da. Także trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Cześć!